Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim dodatkowym kanale Macioch Plus Mordy. Słuchajcie, jak widzicie, dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie, więc mogłoby się dla niektórych wydawać, że dosyć niestandardowo, ale oczywiście mówiłem, że różne ciekawe rzeczy z Minecrafta również będą na tym kanale, no bo wiadomo, że dużo fajnych rzeczy można zrobić z Minecrafta, czy z jakichś podróbek Minecrafta i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj mam dla was, słuchajcie, co prawda Minecraft, co prawda survival, ale jest to totalnie niezwykła rzecz, ponieważ słuchajcie, jesteśmy na mapie 2D i to, słuchajcie, jest takie prawdziwe, prawdziwe 2D. Jak widzicie, tutaj mam normalnie blok blokady i ja nie mogę się w ogóle tutaj poruszać, ale to tak w ogóle, więc no naprawdę, słuchajcie, nawet nie mogę wam pokazać całej mapy. Jakby co, to w tamtym pomieszczeniu, które teraz pokazuję, się respiliśmy, ale tam nie było nic ciekawego, także mordy, słuchajcie, zapraszam was na dzisiejszy odcinek. Moim celem jest zobaczenie wszystkiego, co się da na tej mapie. Czy tutaj są jakieś, słuchajcie, no jakieś moby, jakieś, nie wiem, diamenty i tak dalej, i tak dalej. Na pewno takie rzeczy są tutaj poukrywane. Chciałbym to odkryć. Zostańcie ze mną, żeby się przekonać, czy coś takiego właśnie ciekawego uda nam się znaleźć. Tutaj już widzę, słuchajcie, jakieś dziwne rzeczy z endu. No ale oczywiście zaczniemy od rąbania, słuchajcie, tego drzewka. No także mordy, oglądajcie do końca, subskrybujcie ten kanał, bo teraz są tutaj odcinki codziennie o 8 rano i to są bardzo różne filmiki, które wy mi piszecie w komentarzach. Wszystko, co tutaj jest na kanale, to jest z waszych propozycji, także nie musi to być oczywiście Minecraft, ale mogą być to mapki minecraftowe, challenge minecraftowe, coś, jakieś gry na przeglądarce i tak dalej, i tak dalej. Także słuchajcie, bierzcie się do roboty w komentarzach, no i zostawcie suba, żeby tego nie przegapić. A ja też się biorę do roboty. No i tak, mamy tutaj krówkę, której chyba póki co nie będę atakował, no bo co ja mam ją, słuchajcie, atakować? W ogóle, o, to jest też ważne, słuchajcie, jesteśmy na poziomie hard i go się nie da zmienić. To jest po prostu tak ustawione przez twórcę, więc może być w nocy naprawdę ciężko, słuchajcie, ale przede wszystkim bardzo mi się podoba. Spawner tu jest! Okej, to dobrze, że jest dzień, słuchajcie, bo ja przecież nie mam w ogóle tutaj rzeczy. Podoba mi się bardzo to, że tu jest naprawdę bariera. I ja kiedyś nagrywałem, słuchajcie, ale to było bardzo, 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 bardzo dawno temu, mapkę 2D, ale tam było można akurat troszeczkę zcheatować i chociażby sobie zobaczyć na przykład, no nie, co jest po boku. A tutaj tego nie można zrobić, no i to jest fantastyczne. Dobra, znaczy fantastyczne, no to mi się podoba, fajnie rozwiązane. Dobra, słuchajcie, no to co, w ogóle to jestem na wersji też, słuchajcie, nie najnowszej, dlatego ten crafting na przykład tak dziwnie wygląda. Bierzemy drewno, deseczkę oczywiście sobie weźmiemy, która jest w 2D, jakby na to nie patrzeć, więc spoko, że to mamy. Teraz tak, no sorry krówki, a ja muszę troszeczkę was załatwić, przepraszam bardzo, przepraszam bardzo serdecznie, ale muszę to zrobić. No weź krówsko padaj, o, bardzo dobrze, a w ogóle chyba tutaj mogę naparzać, tak, tutaj chyba, a nie, już nie mogę. Okej, nie mogę spamować, dobra, słuchajcie, też nie muszę się bać, że te rzeczy z krowy mi wypadną. Bo oczywiście nie mogą wypaść. A bo to jest spawner krów, ja myślałem, że to jest spawner mobów, ale jestem głupi. Macioch, jaki ty jesteś głupi, no rzeczywiście. Dobra, to w takim razie, słuchajcie, idziemy po kobla. Idziemy po kobla i to nawet, słuchajcie, spoko, że to jest spawner krówek. To mi się podoba. Dobra, mamy dyrta.
I teraz słuchajcie, żeby tylko nie spaść, ja się, słuchajcie, boję. Czy ja tutaj dalej, słuchajcie, jest oczywiście bariera, dalej nie mogę wypaść. Więc to jest spoko, ale dawać mi gravel! Nie chcę gravelu, ja chcę dyrta! Znaczy dyrta właśnie też nie chcę. Nie, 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 Macioch, bo ty już się tutaj gubisz. Dawaj kobla. Ty, słuchajcie, może tutaj nie ma kobla na tej mapie. O, żelazo jest! Ale kozak! I granit! W sensie, no to są zwykłe rzeczy, ale tutaj to jest to fajnie, <laughs> to nagle fajnie, nawet nagle, słuchajcie, lubię. O kurczę, nawet dostałem achievement! Ale jazda. Czy ja mogę wykopać to? Chyba, słuchajcie, nie jestem pewien, więc wolę sobie zrobić kamienny kilof, żeby na pewno móc wykopać wungiel. Dobra, to oczywiście, słuchajcie, sobie zgarniemy to wszystko, ale zróbmy w to w takim razie, słuchajcie, właśnie ten kilof z kamienia i to od razu pójdzie szybciej. Zaraz sobie zrobimy z żelaza i to już w ogóle będzie, słuchajcie, szybko szło. Oh no, oh no, oh no. Tutaj był jeden gravel na całe szczęście. Dobra, mordy, bo ja chcę zwiedzić całą mapę. A jeżeli, słuchajcie, nam dzisiaj nie starczy czasu, no to może zostawimy sobie to na przyszłe odcinki. Dajcie znać, czy będziecie chcieli zobaczyć tego więcej. No bo to wiadomo, jest bardzo sobie takie, słuchajcie, no ciekawe. Jest to niby survival, ale jednak gra się w niego totalnie, zupełnie inaczej. I w ogóle te teksturki są takie dziwne. To jest wersja 1.13.1 i w porównaniu do 1.14 albo do 1.16 to jest naprawdę zupełnie inaczej. Niby to się nie różni jakoś bardzo, a różnica jest bardzo jednak, no właśnie, że niby nie jest wyraźnie widoczna różnica, a jednak jest wyraźnie widoczna różnica. Takie głupie to jest, ale dobra, słuchajcie, chcę zebrać tego całego węgla, żeby było spoko, a wiecie co by było jeszcze spoko, jakbyście wpadli, słuchajcie, do mojego sklepiku, który macie podane w opisie, bo tam takie maciochowo-królewskie oczywiście koszulki Macioch Team, są plecaki, są, słuchajcie, worki do szkoły, koszulki, kubki, poduszki, wszystko jest z... O, to jest spawner! A nie, to tylko pajęczynka. Dobra, słuchajcie, to ja bym sobie chyba już zrobił, słuchajcie, chyba zrobił mieczyk. No i wracając do sklepiku, są różne produkty, różne kolory, oczywiście plecaki w różnych kolorach, koszulki w różnych kolorach, wszystko jest w różnych kolorach. No także sobie zajrzyjcie, mordy. Bo wiadomo, że jak sobie bierzesz jeden plecaczek, to masz potem darmową dostawę tylko od jednego plecaka, nie? Także mordo, ja bym się, no, zainteresował, no bo szkoła idzie, fajnie by było mieć spoko plecak, a ja biorę sobie mieczyk, żeby rozwalić to. Ej, to jest spawner naprawdę! Ej, dobra, słuchajcie, ta mapa jest epicka, poczekajcie, poczekajcie, wbijamy się na spawner, no właśnie o tym mówiłem. Ja muszę tutaj wszystko zbadać, tylko pytanie, słuchajcie, to jak teraz jest dzień, to one się nie będą respić, bo widzicie, słuchajcie. Bo jest jasno, a i co teraz, szkieleciku? Dobra, słuchajcie, ja to rozwalam, bo raczej nie będę tutaj żadnych mob grinderów robił. What? Po pierwsze, jest łóżeczko, co jest bardzo dobre, bo będę mógł iść spać. Po drugie, jak ten refkill wygląda. Patrzcie, słuchajcie, jak on biedacko wygląda. Dobra, słuchajcie, ja sobie to ustawię już. Tak jakbym chciał to mieć. Nie, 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 nie. Mam w ogóle jajko spawn i spawner, czyli ja mogę chyba sobie teraz zrobić. Ej, nie wiem, jak to działa. Czyli to jest tak, że jeżeli postawię spawner i tam dam jajko, to będzie wtedy spawner tego. Nie mam pojęcia.
Ej, poczekajcie, rozwaliłem to i mi wyskoczyło mi tu. What? Ej, to jest dziwne. To jest coraz bardziej dziwne. To w takim razie, słuchajcie, ja bym chciał chyba wyjść na powierzchnię, tak naprawdę wam powiem. Bo fajnie tutaj jest, co prawda, podoba mi się, ale ja bym chciał troszkę pozwiedzać na powierzchni mimo wszystko. Dobra, czyli co, wyjdziemy sobie tędy. Crafting se zgarnę. Zawsze może się, słuchajcie, przydać i w ogóle już mam czwarty level. Nie wiem, czy ja z zerowym zaczynałem, chyba, nie wiem. <laughs> Dobra, i teraz halo, bo ja nie będę miał chyba bloków wystarczająco dużo. No to w takim razie nie, no mam tego, mam jeszcze dirta, także nie jest źle. Nie jest źle, Pixon, a bo tutaj mamy w ogóle drzewo do przejścia, kurde bele. Ale to sobie poradzimy, spokojnie, słuchajcie. Później zajrzymy na dół, bo na pewno tutaj są jakieś diamenty pochowane. Jeżeli był jeden spawner, to może będzie ich więcej, ale przede wszystkim ja bym chciał sprawdzić, tutaj była taka struktura z... Coś na górze, słuchajcie, było. Coś w ogóle tutaj jest na górze. Ja bym chciał to sprawdzić, bo tam było coś z endu. Mordy, ja chcę to zobaczyć i przy okazji będziemy mieli lepszy widok na całą naszą mapkę. Zobaczymy, jak ona jest duża. To będzie ciekawe, słuchajcie. Dobra, jesteśmy tutaj, Pykson. Tam są krówki. What? Tu jest płaszczka! Tu jest płaszczka, tu jest spawner płaszczek. Dobra, to szybko go rozwalam, szybko go rozwalam, szybko. Dobra, udało się. I teraz patrzcie, słuchajcie, jak ta mapa wygląda. Ej, są owieczki. I poczekajcie. One, aha! Te płaszczki, one się po prostu zrespiły za barierą. To dobrze. Okej, tu jest woda, słuchajcie, to sobie zeskoczę. Boom! Ej, kozacko to wygląda, słuchajcie, no po prostu. Skrzyneczka! O proszę. O proszę, tego to ja się akurat nie spodziewałem. Ej, dobra, poczekajcie, bo ja nie za bardzo mam rzeczy. Co tu? Slime bole! Dobra, zbieram wszystko, słuchajcie, zbieram wszystko, co się da. Tylko teraz tak, no dobra, idziemy dalej, słuchajcie. Nie ma co tutaj się jakoś bardzo spinać o badanie wszystkiego idealnie. Świnki! Ej, słuchajcie, czyli tak, są krówki, są świnki, są owieczki, jest wszystko pięknie. Tutaj, oj, dobra, świnka wpadła do wody, to akurat dobrze. Trzeba się rozglądać za skrzyneczkami, mordy, bo jak widzicie, tutaj są poukrywane rzeczy dla mnie. Wiecie co, siekierka by się też przydała. Zrobimy sobie siekierkę. Ale chyba drewnianą tylko mogę, ponieważ rzeczywiście przez dużo drzewek trzeba tutaj przechodzić, więc lepiej jednak mieć tą siekierkę. Dobra, czyli tak, to robimy w ten sposób, to robimy... A, miałem akurat patyki, no dobra, trudno. Pykson, cykson, okej, teraz to na trójka, okej. Mamy mordy, wszystko, możemy w takim razie lecieć. I wyglądało to naprawdę na całkiem spore, powiem wam. Jakby no nie widziałem całej mapy z tego endu. I kolejny spawner! A, owieczki! Witam, witam owieczki. Witam serdecznie. Tutaj Macioch tutaj się wita. Ja nie będę przeszkadzał, nie będę tutaj nic robił. Ale patrzcie, przy to, że są spawnery, to tak naprawdę można tutaj spokojnie żyć. I jeszcze kurczaki! Ty, wypadł stąd! To mała miejscowa, no właśnie. Dobra, <laughs> nie no, dobra, to przejdźmy dołem, przy okazji sobie pozbieramy troszkę dirta. Czyli są kurczaki, świnie, owce, krowy, to naprawdę, słuchajcie, jest pełen pakiet. Pełen pakiet jest zwierzątek, co jest bardzo dobre, można by tutaj, słuchajcie, żyć. Tylko że wiecie, no niewiele można tutaj wybudować, to jest problem tego świata, że nawet... Okej, pająki to se rozwalę akurat, a co się nie rozwalę pająków, że patrzcie, drewno można mieć, ty, dżunglowe drzewo. Kozaczek, to nawet fajnie. I ono jest grubsze, ale dobre to jest, ale odwzorowane.
I gdyby, słuchajcie, było można tutaj bardziej coś budować, no to można by to potraktować jako taki ciekawy skyblock, a przez to, że mamy bardzo ograniczone pole, no to tak naprawdę niewiele można zrobić, więc... Pustynia tu jest! Słuchajcie, tu się biom zmienia normalnie, ale jazda, ale jazda. I dobra, i słuchajcie, jest lawa. Okej, to w takim razie musimy ją przejść. W ogóle mam dwa jajka, mogę, słuchajcie, je rozbić. Pyk, pyk. Pyk, nawet kurczaczka mamy. I dobra, teraz spróbujmy zrobić z tym. A, to było zaprogramowane, że to są świnki. Dobra, słuchajcie, to krówkę też sobie uwolnimy. Niech se krówka żyje, a na co mi ona tutaj? Uwolnimy ją, słuchajcie. I teraz, dobra, robimy przejście, żeby tutaj nie wpaść w lawencję. I co my mamy tutaj za spawner? Blazów! What? Dobra, rozwalam to. Rozwalam to, bo nie chcę, żeby mi zrobiły krzywdę. Wbijamy się teraz na górę piaskową. Na wydmę wchodzimy, słuchajcie, na wydmę, tak. Pykson, cykson, okejos. Jesteśmy na szczycie już prawie. Czy to jest koniec? Ej, to jest koniec! To jest koniec, no dobra, czyli słuchajcie, wszerz to jest naprawdę nie takie małe, bo oczywiście przeszliśmy to w miarę szybko, ale pamiętajcie o tym, że to jest jeszcze, słuchajcie, głębokie, tak? Ja mogę się teraz wkopać. Wkopię się tak naprawdę, no w sumie czemu nie? Patrz, jaki ten piasek jest brzydki na tej wersji. Ugh. Ja się tutaj wkopię i zobaczymy, słuchajcie, co my tutaj ciekawego znajdziemy. Dobra, nie mam łopaty, ale sobie... Nie, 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 nie! O! Ale uratowałem, ale Maciek, ty to dobrze zrobiłeś, to było dobre. Nie, serio, to było dobre. <laughs> Okej, czyli co, bardziej, bo wolałbym się w takim razie wkopać tutaj. Okej, tutaj już będzie potrzebny kill off. Teraz tak, czy ja mogę bezpiecznie to rozwalić? Mogę. To całe szczęście, to całe szczęście. I tak, teraz schodzimy sobie na dół. I mamy golda, no to byku, no to gitara siema. Ej, to poczekajcie, to w takim razie potrzebuję tylko stone'a. Ej, słuchajcie, bo tu jest ten gold, jak ja go wykopię teraz kamiennym, to ja go stracę. Okej, jest zwykły stone. Potrzebuję stone'a, żeby zrobić piecyk, przepalimy 3 żelaza, żeby mieć kill off i będzie wtedy idealnie. Czyli tak, zbieram sobie tego stone'a. Pyk, pyk. Okej, słuchajcie, tutaj możemy na końcu bazy mieć taką bazę, powiedzmy, postojową. Okej, zrobimy sobie w takim razie jeszcze skrzynki położymy, bo ja mam chyba jedną skrzynię, tu jest nawet, słuchajcie, węgiel, to się idealnie składa, czyli tak, biorę sobie troszeczkę kobla, stawiam sobie crafting, robię sobie piecyk, okej, który, słuchajcie, też bym sobie postawił, no i teraz węgiel, żelazo, żeliwo tak zwane, teraz tak, kopiemy sobie tutaj, stawiamy sobie skrzyneczkę, kopiemy nad nią klocek, bo oczywiście musi się otworzyć, no i wywalamy jakieś śmieci, których akurat teraz, słuchajcie, nie będę potrzebował, także tego nie potrzebuję, to jedzonko akurat widzę, słuchajcie, że mi nie spada, co jest dziwne, jestem na hardzie i dopiero mi pół mięska spadło. Może, słuchajcie, to dlatego, że po prostu nie shiftowałem. Dobra, słuchajcie, to niech wszystko wywala mi stąd. To jedzonko sobie zabiorę, refila sobie zabiorę, to niech wywala, wywala, wywala. I teraz tak, dirta mi daj.
Kobla mi daj, jakieś drewno też może się przydać zawsze. Okej, czyli tak, zgarniamy, słuchajcie, żelazo, bierzemy sobie dwa patyczki, które powinny tutaj być, pyk, pyk. Okej, i zbieramy, słuchajcie, pierwszego golda. W ogóle fajne jest to też, że patrzcie, ile achievementów teraz nagle zbieram. To jest też przyjemne. Pykson, cykson, okej, mordo. Dawaj golda i ja, słuchajcie, diamenty. Tak, diamenty, słuchajcie, muszą być. Oczywiście mamy zasadę. To na pewno, jeżeli ktoś, słuchajcie, wbija na live'iki na moim głównym kanale Macioch Minecraft, a myślę, że ktoś tam wbija. Więcej żelaza, dobrze, dobrze, dobrze. To wiecie, że mamy na live'ikach i odcinkach taką zasadę, że jak się znajdzie diamenty, to każdy zostawia suba. No to jest taka nasza już dosyć stara zasada, także teraz ona też obowiązuje. Jeżeli by mi się udało, to tylko was ostrzegam, że musicie zostawić suba. Bo tak po prostu musi być. Okej, jestem też ciekawy, słuchajcie, jakie to jest głębokie. Ej, zejdźmy na sam dół. Zejdźmy na sam dół, jestem ciekawy, co jest na samym dole i jak... Diaksy! Bum! Przed chwilą mówiłem o subach. Mordo, zostawiasz suba w tym momencie, nie? Każdy musi zostawiać suba, bo znalazłem 4 diamenty, nawet 5. I w ogóle widzieliście, jak one dziwnie wyglądają? One nie były takie... Bedrock! Ale jazda! Ej, słuchajcie, ta mapa jest epicka, w sensie ona jest bardzo, bardzo fajnie przemyślana. Masz różne biomy, masz różne moby, w sensie, że te na górze, te masz moby jakby te przyjazne, nie wiem, jak to się nazywa, ale wiecie, o co chodzi. Ja bym sobie po prostu, słuchajcie, przeszedł dalej, słuchajcie, i mamy kolejny spawner, czyj tym razem? A, zombiaki te pustyniowe i co my tu mamy? Trójząb byku! Ej, poczekajcie, bo mam enchanty. Patrzcie, dostałem enchanty, dostałem bookshelfy. Jaka jazda, słuchajcie. Ej, akurat to mi się jakoś bardzo tutaj nie przyda. Chociaż w sumie jakby wyciąć, słuchajcie, na górze, jakby wyciąć wszystkie drzewa, to wtedy spoko by było, słuchajcie, perełką się przemieszczać. Ale poczekajcie, bo ja potrzebuję enchantingu, a jak to ja tutaj wezmę? Obsydian, słuchajcie, bo jest lawa. Jest woda, można zrobić wiaderko, wziąć wodę, wylać na lawę, czy na odwrót i wtedy masz obsa. Mam do tego diamenty, a bookshelfy jak rozwalę, to wylecą książki, wtedy mam enchanting. A kowadło można po prostu sobie zrobić. Jaka jazda, słuchajcie, ale to jest epickie. Ej, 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 ej! Stone brick? What? Silverfish? O nie, o nie, o nie, słuchajcie, one są na hardzie przecież, one mnie załatwią pewnie. Nie, nie załatwicie mnie? To come on, no chodźcie się bić, no chodźcie się bić. O kurde, dużo ich jest, o kurde, dużo ich jest. Ale spokojnie. Ej, ile ich się tam... Bo one się tam respią, bo jest noc, bo jest noc. Dobra, słuchajcie, robimy chyba wycofkę taktyczną. Patrzcie, pyk, pyk i już nie przejdą. <laughs> Ej, serio, słuchajcie, bo teraz jest noc. Więc wiecie co, ja bym sobie chyba górą przeszedł. Nad tym ich spawnerem, bo jestem ciekawy, co tam jest, ale przez to, że one się nie przestaną respić teraz po prostu. Dobra, słuchajcie, trzeba uważać. Bo tutaj już jest ten sandstone, także idziemy. I ej, serio, chcę zobaczyć, co tam jest od góry. No weź to wykop, byczku. No weź to wykop. Okej, słuchajcie, tutaj chcę się wbić. Widzicie, jest skrzynia. Ile ich jest? To wiecie co, może...
Gdzie jest ten spawner? Poczekajcie, bo ja go jakoś, kurde, nie widzę. Jakoś go nie widzę. Tu jest ten... A nie, bo one się dopiero tutaj przedostały. Okej, okej, czyli musimy jeszcze dalej przejść. I dopiero tam będzie ten spawner. Nie, nie wiem, słuchajcie, czy to tak działa. Halo, niestety nie sięgam, ale patrzcie, ile ich tam jest. Kurde, jakie goście. Dobra, to przejdziemy sobie nad nimi po prostu. Nie będziemy się z nimi, słuchajcie, bawić, no bo na co nam to jest? Dobra, teraz sobie coś takiego. Pyk, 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 pyk. Okej, i tam chyba nic nie było, słuchajcie, ciekawego, ale tu widzę, że jest... Ty, co to jest? Ej, co to jest? Czemu to jest głowa szkieleta w jakimś czymś? Tam są silverfishe. To są głowy szkieleta po prostu od środka. Jaka jazda. Poczekajcie, dobra, tutaj mam węgiel. Elytra, mleko, słuchajcie, co to są za rzeczy? Mending, mam elytrę. Mam elytrę, jeszcze fajerwerki, słuchajcie, patrzcie, mam głowę szkieleta. A to jest creeper w ogóle, patrzcie. Nie, to jest głowa creepera. Ej, mordy, to jest epickie. To jest epickie. Poczekajcie, czy ja mogę was załatwić tutaj? Okej, okej, te dwa akurat gamonie to powinienem sobie poradzić z nimi. Pykson, cykson, byczku, byczku, bo ty tutaj za bardzo kozaczysz mi, tak powiem ci jeszcze. Wow, wow, nie, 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 mordy, zginę! Nie, za dużo ich jest! Ziomki, zginąłem! Ziomki, gdzie się zrespię? O nie, zrespiłem się tutaj i patrzcie, słuchajcie, teraz się znowu przyniosłem na to miejsce. Mordy, jaka jazda, słuchajcie, dobra, wydaje mi się, że tak naprawdę zwiedziliśmy większość tej mapy oczywiście pod ziemią. Jeszcze na pewno tutaj się skrywa dużo ciekawych rzeczy, co zresztą widzieliście, słuchajcie, jakieś czaszki, szkieleta, creepera, elytra. Wiadomo, że fajerwerek bym tu nie zrobił, także muszę też dostać fajerwerki. Mordy, ja bym polatał, ale myślę, że to jest dobry, słuchajcie, moment, żeby zakończyć ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej zobaczyć z tej mapki, to koniecznie dajcie znać. No i napiszcie w komentarzach też, jakie chcecie zobaczyć inne mapki w Minecrafcie, jakieś, słuchajcie, inne gry przeglądarkowe, czy kończące się na IO, czy nie kończące się na IO, na przykład jakiegoś Minecrafta w przeglądarce, co mam obejrzeć i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, słuchajcie, na tym kanale jest z waszych komentarzy. Pamiętajcie o subskrypcji, bo odcinki codziennie. No i o sklepiku, słuchajcie, w opisie macie Macioch Team na plecaczki, słuchajcie, jak bierzecie jeden plecak, który ma oczywiście dwa różne kolory, jest w dwóch kolorach i w dwóch wzorach, to macie darmowego kuriera pod sam domek, także możecie sobie sprawdzić w opisie. Do następnego, yo!